Szymon, ale tak z perspektywy czasu, jakbyś opowiedział o sobie z dzieciństwa. Był chłopcem jakim? Wrażliwym?
Ale
Czego pragnął? O czym marzył? Kogo chciał? Jaki był taki prawdziwy, wiesz, nie ten w maskach, tylko taki pierwotny, głęboko, głęboko w tobie.
chyba szukałem czegoś, czegoś mi po prostu gdzieś brakowało, nie? Gdzieś się naoglądałem może jakichś teledysków, że w Ameryce to mają taki siak, a my tutaj w Polsce, więc teraz będziemy udawali tutaj jakąś gangsterkę, nie? No więc cały czas, no właśnie może ten brak akceptacji na jakąś rzeczywistość, nie? Brak przyjęcia
A tak głęboko, głęboko czego pragnął?
miłości, takiego przyjęcia, akceptacji. To są rzeczy, których ten mały Szymon mógł pragnąć. Przyjęcia.
Czy gdyby wtedy tamta szkoła, tamte dzieci, może i nauczyciele otworzyły się na ciebie, ciepło cię przyjęły jako chłopaka z małej miejscowości, który właśnie z rodzicami przeprowadził się do naszego miasteczka, więcej uprzejmości, radości, myślisz, żeby inaczej się ta droga potoczyła?